Następna dziś informacja. Dramat nad jeziorem Łesk w gminie Dźwierzuty. Nie żyje trzydziestodwuletni płetwonurek. Akcja poszukiwawcza trwała dobę. Do zdarzenia doszło w niedzielę dwudziestego drugiego czerwca w miejscowości Kulka, niedaleko Szczytna. Trzech nurków z butami zanurzyło się w wodzie. Jeden z mężczyzn, trzydziestodwulatek, nie wrócił na powierzchnię. Ruszyła akcja ratunkowa, a później poszukiwawcza, którą przerwano ze względu na zmrok. W poniedziałek dwudziestego trzeciego czerwca w południe ciało mężczyzny znaleziono na głębokości trzydziestu czterech metrów, w odległości około osiemdziesiąt metrów od brzegu jeziora. Przyczyny i okoliczności tragedii ustalają policjanci. To na razie wszystko. Pozdrawiam, SZOT Joker.